Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w grze Forts.
Ponownie, no tak, ponownie, no
Ponownie, no. Na tym kanale pierwszy raz.
tak, na tym kanale po raz pierwszy, ale z racji tego, że na głównym kanale bardzo fajnie się przyjęła tutaj, uznajmy, no to seria z Forts w wykonaniu mnie i Lutela, uznaliśmy, że zrobimy sobie dzisiaj taki odcinek, jedna mapka, pojedynek przeciwko sobie.
<laughs>
Dajcie znać, czy na przykład byście chcieli zobaczyć nasz pojedynek.
Tak.
Jeszcze wiem, że mamy jedno DLC, ale jeszcze nie zakupione, takie na wodzie. Czy byście chcieli na przykład z tego zobaczyć, no bo to też mocno chyba zmienia rozgrywkę z tego, co się orientuję.
No tak. Jeszcze to jest w sumie DLC do ogarnięcia. Dobra, lecimy?
Tak, możemy lecieć.
A ja muszę włączyć muzyczkę chyba, bo zapomniawszy, że tutaj istnieje muzyczka w tej grze.
Ej, ja już jestem.
No szybko się załadowało.
Tak, dobra, szybko.
Dobra. Opcje, kurde. Muzyka podczas gry. Tu istnieje jakaś muzyka w ogóle? Nie wiem, mam nadzieję. Znów. Jak nie istnieje, to trudno. Dobra. Jak się tu budowało? Jak się tu cokolwiek robiło? Więcej kopalni poprosimy.
Tak.
O nie, i ten reaktor jak jest u góry tak zrobiony, widziałaś?
No właśnie widzę, ja chcę go ochronić w pierwszej kolejności.
Ja pierdziule, kto to kurde wymyślał? Nie, nie, nie. Ło, tak to ja nie chciałem, żeby to szło.
Mówisz już na dzień dobry, chcesz tutaj?
Nie, ja nic nie chcę. Ja nie chcę przegrywać. Ja chcę tylko wygrywać.
Jak chcesz wygrywać, no to musisz z kimś innym zacząć grać, a nie ze mną.
Warsztat. O, jak wyzywa jeszcze. Patrzcie ją. Jaka sobie myśli, że jest cwana.
No ale serio, muszę więcej też tych kopalni zrobić, bo jest no nie za fajnie na chwilę obecną.
No. No trochę tam zasłaniamy surowce, ale to już w tej grze ciężko na tym interfejsie gdzieś się schować tak naprawdę.
Tak, dajcie znać, czy chcecie bez kamerek, żebyśmy byli, to wtedy nic nie będziemy zasłaniać.
O. Znaczy w teorii, dobra, jeszcze mogę zrobić jedną rzecz, nie? I w trakcie nagrywania profesjonalnie mogę tak się tutaj dać, o bardziej może, o, proszę. Znów, dobra. Tu ja bym chciał bardziej tak i bardziej tak. No.
Tak, pamiętaj, że jakbyś chciał dodatkowe rzeczy, no to musisz je tam na samą górę są dodatkowe miejsca. Tak akurat na takiej mapce jeszcze nie graliśmy, ale może być coś ciekawego tak naprawdę.
A, na takiej wysepce, no. Jak ty to budujesz? A właśnie, turbinki. Turbinki.
No, mam bardzo duży problem z węglem. Uznajmy, to jest węgiel. Metal, przepraszam, metal, nie węgiel.
Z surowcami.
Tak, jest tutaj...
No ja mam 4 kopalnie.
No to ja też mam 4, ale ja za późno zaczęłam robić, stąd takie wyszło mimo wszystko takie nie do końca to, co chciałam, ale już naprawiamy to.
Kurde.
Okej. <laughs>
No cóż, co powstaje, to powstaje. Proszę się tutaj...
Ja chcę zobaczyć. Ja już mnie kusisz, żeby tam zobaczyć. Co ty tam robisz?
Co robię? Buduję.
<laughs> Wygrywasz, już myślałam, że powiesz.
Nie no, z wygrywaniem to nie ma szans, ale... O nie! Nie wolno! Kurde, proszę do mnie nie dzwonić teraz. Jestem zajętym człowiekiem. No i...
YouTuber nagrywa tu.
Ta.
Dobra. Bo ja mam pana Sokole Oko.
To chyba wzięliśmy to samo.
Użyj prawego przycisku myszy plus kółka, aby dostosować celowniki laserowe. What? Gdzie ja to niby robię? A, otwórz przede wszystkim. Czemu to się z automatu nie otwiera? O.
Jest, dostałam się!
Już się dostałaś?
No jak ja zobaczę, jak ty budujesz się tam, możesz sobie zobaczyć, jak ja się tam zbudowałam. <laughs> Jak ci bardzo zależy.
A, to tak mogę robić. Uwaga. Patrz. No, strzelomy.
Już strzelamy?
Strzelomy. Ja chcę sprawdzać, czy... No co dupa? To co, po co mi ten Co ty głupo tam. Kupa, nie celownik. Dobra, spadaj mi z tą podpowiedzią. Czekajcie. Ja muszę zrozumieć, czy... Kurde, co strzelasz, Lutelku?
Jak już strzela? Już pokoju nie ma, mówisz? No okej, no.
Pokój jest na świecie, ale nie wśród nas.
Dobra, a ja muszę zobaczyć, co tam potrzebuję. Centrum inżynieryjne w pierwszej kolejności.
A mimo wszystko i tak leci inaczej niż ja celuję. Nie rozumiem. Dobra, kij z tym.
Nie. Nie! Nie, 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 nie.
Jak ty tam doszłaś w taki sposób? Okej. A, jejku, jejku. Coś czuję, że będzie ciężko, wiesz?
Tak?
A nie? Ja też tam muszę... Nie! Moja baza, stój!
Ej, czemu to tak nisko leci nagle?
Jak to tak? No właśnie, taka...
A, bardzo daleko jesteśmy od siebie, wiesz?
Dalekość nam trochę przeszkadza. Właśnie, czekaj. A jakbym dał...
O.
Ej! A jakbym dał teraz niby tu? Dobra, no coś tam wleciało ci, ale co to tam zrobiło, kurde? Szczur użarł ci trochę ten.
Dobra.
No tam szczur będzie tak ci użerał co chwila. Dobra. Ej.
<laughs> Co ty tam? Ty widzisz, co ty robisz? Że za chwilę ci padnie baza i się rozwali?
Nic nie padnie.
Padnie ci baza i się rozwali.
Nie padnie.
Obstawiamy w komentarzach, jak szybko ta baza się przewróci i zdechnie, no.
Czemu miałby się przewrócić? Nie rozumiem.
Nie widzisz tego przy kopalniach, jak tam nie trzyma się nic, bo nie masz tyłu?
Mi się wszystko trzyma.
No, teraz poleci to!
Nic nie leci, kurde, co ty chcesz? Co ty chcesz, kobieto? Kurde. Nic nie leci. Wszystko stoi jak należy. Się znam. Ja tu
Masakra, co ten człowiek robi?
buduję piękną bazę, nie rozumiem problemu.
Dobra, na razie to. No to postawiłem fajnie, ale w sumie potrzebuję... Które to jest do ulepszania kopalni?
Centrum inżynieryjne.
Centrum inżynieryjne. A, to jest to. Okej. No to tu może sobie powstać. No i wszystko działa, moja droga, nie rozumiem. Ej! Haha, jak się odbiło pięknie. Super. No.
Ej, ale tymi pierwszymi to tam nawet nie doleci, wiesz o tym?
No i dobrze. Też potrafię strzelać. Pyk. A, bo tutaj już nic nie zrobię. Ha. Ha. Ej, uspokój się. Bo inaczej
Ja cię strzelę w ten.
pysk chyba. A, bo ten centrum się bardzo powoli robi. No dobra. No w sumie to było tutaj całkiem, całkiem. Tak. A czemu tutaj nie jest ulepszone? Proszę to ulepszyć. Co tam mogę, to ponaprawiam. Ej, uspokoisz się? Kurde. Nie to. Strzelaj. No to już tam nic nie zrobi tak na dobrą sprawę. Dobra. O, super. Działa, działa. Stoi, stoi. No u ciebie się mniej chwieje, nie powiem, że nie.
No bo jak ja widzę, co ty tam robisz...
Co ja robię? Buduję bazę, nie rozumiem problemu. Jest tak samo zbudowana jak twoja.
Nie, w żaden sposób nie jest tak samo zbudowana jak moja.
Jak nie jest, jak jest?
No w życiu nie jest twoja baza tak samo jak moja.
Ty kłamiesz. O, teraz ją trochę odciążymy w tym kierunku. O, proszę, jak pięknie. Widzisz? Widzisz, jak to się robi? No. I co, teraz nie jest lepiej? Teraz jest idealnie. No, stoi, stoi, nie opada jeszcze. To mówisz, że musimy iść bardziej w jakiś A taka rakieta. Taka rakieta. Tylko że tutaj już nic nie zrobimy mądrego. To się raczej już nie utrzyma. Chociaż z tym, o, dobra. No i teraz tu taką rakietę sobie wrzucimy. Dobra. No, stoi baza, stoi. A właśnie, już mogę ulepszać te kopalnie, to to sobie zrobimy w pierwszej kolejności. To tu potrzeba o wiele więcej wszystkiego. Nie, dobra, ile tam? 2,5. Dobra, ulepszamy dwie kopalnie. Tu się zaraz zrobi więcej. Nie no, skład metalu możemy jeszcze wcisnąć, na przykład tutaj.
Akumulator. No, na wszelki wypadek możemy jeszcze trzasnąć. Tu się to nie zmieści, żeby bronił. No dobra. No stacja naprawcza to tutaj może. Dobra, patrzaj, co ja teraz mam. Ni.
No nie.
Ni.
Dobrze.
O, coś tam ci się rozwala.
Ja sama to rozwalam.
No wiem, że to nie była moja zasługa, zdaję sobie sprawę. Prawie, no. No prawie, jeszcze troszkę niżej, jak tu może. Ciup, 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 ciup. Efekty dźwiękowe by Lutel.
Tak. O kurde.
Dupa. Już jest trochę dupa, to może tu. Naprawdę, efekty dźwiękowe by Lutel. No.
Pokój.
Wyłączyłem ci troszeczkę.
No, widzę właśnie.
Siups. Wy.
Kurde, panie. Dobra, trzeba flaka jakiegoś robić.
Panie Janie, panie Janie. Lutel się zamienia w małe dzieciątko. Dawaj! O, dobrze. Tylko że to jest tylko takie wyłączające bardziej, nie? Dobra. Ja dalej nie doszedłem do góry. Troszkę się cykam. No dobra, ulepszę jeszcze to. Nie ma co się przejmować.
A na którym się robiło tak, żeby strzelił tam, gdzie miał strzelić?
E. E jak Ewelina. Nic nie sugeruję, nie znam żadnej Eweliny. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Walimy. Co kombin... Ej! Ej! O, ale pięknie tam poszło. Pięknie. Lubię, lubię to. Dobra, ale musimy poodblokować o wiele lepsze rzeczy. To leci. Ej, ej, ej! Co tu się dzieje się? Kurde. Chciałem się obrazić. Jakieś próby podniebnego ataku na biednego Lutelka. W sumie to mogę też ulepszyć. <laughs> Siedzę na jednej tylko turbinie i się cieszę, nie? Ale jaka muzyka tu jest doniosła. Czekaj, może tutaj zrobimy na wszelki wypadek jakieś dodatkowe rzeczy. Okej. A, to jest to cholerstwo.
Ja tu muszę coś zrobić, no.
<gasps> Uuu, ciekawe, czy to by się tam zmieściło, bo to tylko można tu budować. Ciekawe, czy tu by się zmieściło.
Ryzyk fizyk, jak to mówią. Kto nie idzie do góry, temu nie opada.
A flak ulepszony to już nie jest wtedy flakiem, co nie chyba?
Chyba nie. To właśnie to jest taki problem w tej grze, że niektóre rzeczy po ulepszeniu stają się kupą. Szczególnie jeśli chodzi o obronę. Dobra.
O kurde.
Więc tak, to sobie damy, bo to ma teraz ile tam? 0%. To równie dobrze mogę usunąć.
Dobra, ja muszę bazę poprawić, bo niestety za grubiutka się zrobiła.
O, ja to inaczej zrobię. Kurde, ja mam plan. Po co mi jakieś tam kopalnie? Chociaż tu się zmieści w teorii jedna, jak się popieści.
Mówisz?
Dobra. To poproszę ulepszyć. Super. W sumie to możemy zrobić mocniejsze na wszelki wypadek. A tutaj nie możemy na razie. Dobra. No. I teraz wylosowa sam wybierałaś.
Ale trudna mapka się wylosowała, no.
<laughs> Nie zwalaj na mapkę. Tam poprosimy więcej energii, tu poprosimy więcej tego. Dobra. Tyle powinno styknąć. To jest to ulepszone. To możemy jeszcze ulepszyć. Wow, gro. Wal.
Mówisz? Dobra, ja muszę tak popatrzeć, co tu jeszcze potrzebuję.
Eee, no się nie bawimy w takie rzeczy.
Nie.
Nie, się nie bawię z tobą.
<laughs> Ja już przegrywa, to zaczął narzekać.
Jakie przegrywa, jakie narzekać? Ja pierwsze słyszę, że mnie przegrywał. Dobra. Tutaj zmieścimy to, co bym chciał. To, w czym jestem najlepszy zawsze. A, bo tu zmieścimy. Nie wiem, co tu się odpierdzieli. Rzecz, której jestem zawsze najlepszy w tej grze, zrobimy. Kurde. Tak trochę może być dupka.
Ale za chwilę u ciebie będzie dupka, uprzedzam cię.
U mnie będzie dupka.
Tak, i będzie dupka. Patrząc na swoją budowlę, to będzie dupka.
Jaka dupka? Spadaj.
A tym flaczkiem jakbym sobie zrobiła? Co to tam? A, już widzę, masz ten, jakieś...
Uwaga. Nic nie mam. Ciu, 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 ciu. Tylko że te wszystkie pewnie... Nie, dobra, jeszcze trzy lecą. Jak plemniki? I jak plemniki nic nie zrobiły, no. Bezpłodność tak zwana.
<laughs> To dobrze, to dobrze.
Zobaczymy, co ty zrobisz.
A ty nic nie zrobisz, bo potrzebujesz tego. Chociaż nie wiem, czy masz...
Dobra, uwaga. Uwaga.
Czy chłop się rozwalił?
Uwaga! Czy to będzie ostatni twój moment?
Nie! Nie! No i daj się zaczęła zabawa. Oczywiście, że tak, bo po co inaczej się bawić? Spadaj mi z tymi laserami, precz stąd!
<laughs> Także tego.
Jak zwykle. Nie da się z tą kobietą grać. No nie da się. Nie jest tylko lasery, lasery i lasery, kurde.
Ja nic nie...
A ja za wszystko płacę. Nie tu, tu tego nie chciałem. Wywal to. Nie rozmawiam z tobą.
No dobrze, to nie rozmawiaj.
<laughs> Myślałem, że powiesz.
No i teraz przynajmniej energii nie masz, a twoja baza tak się chybocze, bo ciągle nie zasłoniłeś tam jednego miejsca. Kurde.
Dobrze. Masz. Udław się.
Masz, podpal się.
Masz. Czy idziemy w standardową taktykę? Rozumiem. Rozumiem.
Kurde!
Co ty tam zrobiłaś?
Źle trafiłam.
A, zapomniałem całkiem. No, pociski wybuchowe teraz to sobie mogę w kupę wsadzić, bo nawet nie mam karabinów. To po co to klikasz, debilu?
Ale jest tak długa mapka, że ciężko się strzela, nie uważasz?
No. Nie, tego tu nie chciałem, bo się przewróci. Dobra. Ej! Uspokój się.
Never!
Dobrze! Spierdzielaj. A, ja już nie mam... O, w pupę, no tak, no tak, no tak, no tak, no tak. I need energy drink. Nie mam energii, żeby... Troszkę za nisko.
Wiem o tym, widziałam. Znaczy się, widzę i nie widzę, wiesz?
Widzisz, nie widzisz. No dobra. Musimy zrobić najgorszą możliwą rzecz. Biorąc pod uwagę, co tu się zrobiło.
Jest! Pięknie weszło. O, to jak pięknie weszło.
<laughs> Koniec zabawy, no.
Nie lubię cię.
Ja tu nie każę, żebyś mnie lubił, co?
Nie? Okej. A to jeszcze więcej energii potrzebuję. Tylko muzyczka się zrobiła taka tu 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 tu. Aha. Na pewno nic nie zrobiłaś, nie?
No nie, nie.
Szkoda. O nie!
O! Ja weszło, weszło!
Dobrze, wybuchać będziesz. To jest jedyne, co mogę teraz zrobić. Wybuchać cię. Wal! Wal! O, odbiłem pocisk. No co odbijasz ciągle, frajerze? No co odbijasz ciągle, frajerze? Butelku. O, dobra. I tyle było z tego, nie? Nie. Tyle z tego byli. W sumie to bym ulepszył. A, to...
<gasps> I tyle z tego byli, no! Jeden odpowiedni cios. <laughs> Kredka jest niepokonana i
I dupa, i dupa, i jeszcze raz dupa. Nie lubię tej gry.
<laughs> może na stateczkach się ten odbijesz.
Dupa tam. Nie umiem grać w tę grę, nie rozumiem i nie, ja nie lubię być agresywny aż tak bardzo. Ja chcę sobie pobudować, ale nie, bo po co? Bo po co?
No co, od razu może ładne zameczki byś chciał zbudować.
Tak, tak. No nic. Dziękuję, moi drodzy.
Tak.
To był piękny pojedynek z Forców.
<laughs> Tak, dajcie znać, czy chcecie jeszcze więcej.
Bardzo przykry.
Może na przykład jest jeden tryb, którego nigdy nie próbowaliśmy, ale spróbować na przykład, że razem z Lutelem gramy w jednej drużynie przeciwko na przykład jakiemuś ultra trudnym botom, coś takiego. Możemy kiedyś tak spróbować, może wtedy będzie też ciekawie. To dajcie znać, czy chcielibyście taki typ materiału tutaj zobaczyć. A na dzisiaj to wszystko, więc trzymajcie się.
Tak. Trzymajcie się.
Pa, pa!